Siemanko, z tej strony Pomarańczek.
Siemanko, z strony Pomarańczek. Dzisiaj oceniam swoje stare filmy. Tylko tak powiem. Więc lecimy.
Nie wiem, co będę robił. Będę na pewno budował wioskę. Na ten. Będę zbudował wioskę i wszystko. Zostawcie łapkę w górę i suba. To lecimy do odcinka. Bo coś ściąć drzewo. Lama.
Glami gitara.
Lama slama.
Nie, glami gitara pomarańczek. Glami gitara.
Ja nie umiem tak komentować. Dobra.
Ale już umiem.
Chyba wystarczy, nie?
Nie wiem.
Więc zostawcie łapkę w górę i subika poproszę.
Maternówka był wtedy <laughs> z Wojanowic. Tylko tyle powiem.
Kopię się w dół. Nigdy nie kopcie się w dół o 3:00 w nocy.
Czemu? Bo słucham teraz dziurę do Herobrina.
Kamień. Kimi, kimi, kimi. Nieskończoność kamieniu. Knim, knim, knim.
W sumie to ja tego nie pamiętam, żebym tak mówił.
Piaskowiec. Piasek.
Myślę.
Owca. Co się robi z owcą? Zabija się owcę.
Chyba, że masz nożyczki, to wtedy obcinasz, nie?
Tutaj roślina pod drzewo. Jak na najnowszej wersji, więc można ten.
Jeszcze dwa odcinki i koniec odcinka.
Dobra.
Tutaj będzie gdzieś baza chyba.
Ja tu szukam wioski albo dobrego
Pomarańcze, gdzie ty idziesz?
miejsca. Widzimy się, jak będę miał dobre miejsce. Dobra, musiałem zatrzymać. No i znalazłem, nie? Takie miejsce. Fajne, jest mam łóżko. Fajne.
Super!
No muszę tak znaleźć. Jak one mają? Lecę.
Mlece, mlece, e, mlece, e. Oj, fajnie, że ten, nie powiem co.
Weź to. Nie.
Dobra.
Dobra. Początki. Te najlepsze początki.
Ja się tu osiedlam.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił znowu survival w Minecrafcie.
Halo. No, lówka. Muszę przerobić. Cool.
Pomarańczyk dajesz!
Dobra.
Pamiętam, ja tutaj chciałem zrobić mury, a nie mieszkać w górze.
Mhm. To ja idę się kopać. Kamień. Potrzebuję pieca?
Kamień! Ej, no tak szczerze?
Ja może jednak tu się osiedlę. W środku.
To zaraz będę rok nagrywał.
To jest genialny plan. Dobra.
Ale co?
Ja może jednak tu się osiedlę. W środku. To jest genialny plan.
A, no. Oczywiście.
Dobra.
Ile to trwa? 8 minut? Pomarańczyk ciebie nie pogięło? A co mi ja mówię sam do siebie?
Więc ja potrzebuję piec.
Dobra, nie wnikam.
Piec. Fajna baza.
Fajnego skina tak w ogóle miałem.
A, wystarczy mi na drzwi. Drzwi.
Oj, mój kolega mi polecił, żeby Brawla nagrać.
A?
Tam kiedyś 11 miesięcy temu.
Dobra.
No i nagrałem. I on się uśmiał, bo ja nie wiem, o co tu chodzi, a wszystkich rozwalałem.
Robię sobie węgiel drzewny.
Robi się węgiel drzewny.
Węgiel drzewny.
Węgiel drzewny. O tak.
Krówka, chodź.
Ciach, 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 ciach.
Dobra, już mam pomysł na bazę. Pod tym wzgórzem będzie wejście do mojej bazy.
Pamiętam, ja wklepałem tytuł odcinka w opis.
Mam genialny plan i wykonam go.
To ja może będę rozwiększał bazę. Tu na przykład. Jabłkopi. Mi i kupin? Nie wiem. Nie wiem, co ja mówię.
Ja też nie wiem.
Nie. Dobra.
Co ja chcę zrobić?
Ja potrzebuję pochodnie. Mam gładki kamień.
Nie wiem po co.
Polowanie.
Płytki! O tak. Ciu.
A teraz to.
Nie wiem, czy będziemy oglądać całe filmy.
Gładki.
Ale chyba tak.
Jest ładnie, fajnie.
Superowsko. Zapal tą pochodnię, głupku. Czemu ja tak mówię sam do siebie? Nie wiem. Ciekawe, czy ja nagrywanie miałem tutaj? Czy tu, gdzie mam aktualnie? Czy miałem tutaj, gdzie jest jedzenie? Bo już wtedy nie pamiętam.
Ja bym tu przeniósł wszystko.
Zjedz coś.
Niech będzie na razie tu.
8, 7, 3.
Dobra. Znalazłem. Zostaw łapkę w górę.
Teraz drugi filmik. O. Tak, ocena tamtego. 9 na 10. Dało się lepiej zrobić, jakbym to zedytował. To pewnie nie będzie lepsze.
No.
No masz i co. A gdzie się mam...
Spałem pierwszą noc i mam tabliczkę. Tabliczka widzów. Zostaw łapkę w górę i suba.
Ale...
To ja pomarańczek.
O kurde, coś też zrobił.
Mi się dziwnie nie mówi swojego imienia.
Jednak nie chciałem tego widzieć.
Zombie. Zombie.
A masz, a masz, a masz.
Oglądajcie to bez mojego komentarza, po prostu bez.
A tylko mięso. Ja chciałem łopatkę.
Wyłączam dźwięk mikrofonu.
Łopatkę. Łopatkę z gliną. Fajnie, fajnie. Fajnie, pająku. Mam. Dobra. Mam trzy? Nie mam trzech pni. Dobra. Ja tą tablicę zrobiłem poza odcinkiem, ale myślę, że jest fajna.
Dobra.
Ale ładne, pomarańczowe.
Jestem.
Najlepsze.
Budowę jakiegoś głupku.
Pomarańczowe. I rośliny drzewa. Roślina.
Musimy to oglądać do końca? Bo ja wolę Braula <laughs> obejrzeć.
Dobra, widzimy się, kiedy będę miał dużo drewna.
Okej.
Taki stak drewna nakopałem. Tak naprawdę 68 sztuk. I to nie wystarczyć. Gdzie jest to moja baza?
W bazowni.
Ja już się zagubiłam, nie? Halo, pomocy.
Poczekaj.
Bazarnik. Tutaj. Tutaj. Dobra. Dobra. Jest miejsce.
No i przemeblowanie wazy. Czekajcie widzowie, sprawdzę jak to się nazywa. To się nazywa 11 kwietnia 2024.
Dobra.
A ja wcale nie powinienem się uczyć na niemiecki, nie? Wcale. Tylko wolę nagrywać takie coś. Nie chcę. W sumie to ja mam się uczyć na niemiecki, jeśli ja potrzebuję maksymalnie 2 godzin, żeby się nauczyć wszystkiego, a ja mam się nauczyć mniej niż połowę. Więc w sumie nie muszę się uczyć tak dużo.
Dobra.
No wiem, że dobra.
Jestem tak skupiony, że ja to nie komentuję.
Nadal tak mam. O, zniszczyli wyniku.
Bo to jest takie skupienie, że ja to wszystko to chcę postawić, nie?
No. Tak się robi.
To ładne, nie?
Oczywiście. Ale lepiej by było, jakby to był pomarańczowy beton.
Powiedzcie, jeśli to ładne w komentarzach. Zaczytam.
Pomarańczowe kłady. Wcale nic nie zaśpiewałem. Pomarańczowe kłady.
Okej, tak.
Ej, ale fajny efekt zrobię.
Aha, dobra.
Pomarańczowe kłady. Pomarańczowe, pomarańczowe, co się z moja ręce. O. Pomarańczowe kłady.
Dobra. Napisałem.
Ja nie chcę tego całego komentować, więc lecimy do Brawla! Jest! Dobra, jesteśmy w Brawl.
Siemanko, z tej strony Pomarańczek.
Muszę je wszystkie zdobyć, te kostki mocy! Dobra robota. No dobra. Dobra. O, tamto?
Dobra.
2 na 10. Dobra robota, pomarańczowe paski. Więcej możesz stuknąć czerwony przycisk czerwony z tej najbliższego. Stuknij. Dobra robota, atakowanie wrogów ładuje moc super ataku.
Dobra. Jakiś samouczek.
No jakby inaczej. P, O, M, A, L, A, Nicek. No napis P. Ty, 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 ty. Pomarańczek miałeś. Masz już. Pomaranicek?
Dobra, wpisałem. I zaczynamy. Bo tam fajnie.
Ja nie wiedziałem, jak w to się gra, nie? A to trwa 10 minut. Czekajcie, muszę się pomodlić. No dobra, tylko początek dam. Resztę to sobie możecie zobaczyć. Dobra. Dobra, widzowie, więc te wszystkie filmy, no razem są fajne, ale ten drugi, ten trzeci, no ten trzeci jest spoko, ale ten drugi nie. Więc widzowie, strzałeczka!